Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć kartę na miesiąc październik dla urodzonych w znaku Wodnika. Energia miesiąca. Księżyc. Miłość, uczucia, związki partnerskie, cesarz i sprawy zawodowo-finansowe, dziewiątka mieczy. Trudniejszy miesiąc dla Ciebie, drogi Wodniku. Księżyc jest kartą z taką przykrą energią, z smutną energią, tęsknotą, nierealnością. Tu jest dużo kłamstw, dużo oszustw, dużo niedomówień. To jest taka życie iluzją w krzywym zwierciadle, ale jeśli chodzi o dziewiątkę mieczy w połączeniu z kartą księżyca, może być tak, że jakiś problem, jakieś kłamstwo, albo tobie się będzie wydawało, że coś złego się stanie, bo coś zawaliłeś, to dziewiątka mieczy będzie cię nakręcała spiralą nerwów, strachu, spiralą taką, sam sobie będziesz ten lęk układał, sam sobie będziesz go tworzył, sam sobie będziesz go żył. Żył, nim żył i nim się karmił. Lęk, który bardzo destrukcyjnie może wpłynąć na twoje zdrowie, ale ten lęk będzie nieuzasadniony. Te rzeczy, które ty sobie wyobrazisz, tą iluzją, tym lustrem, tym, tym takim, że tobie się będzie wydawało, ono się nie zrealizuje, ono się nie spełni i będziesz na koniec miesiąca sam stwierdzisz, że po co było aż tak bardzo przeżywać rzeczy, które nie dość, że się nie spełniły, może część sam sobie je wyobraziłeś, na pewno sobie nadłożysz je energetycznie, nadłożysz sobie je emocjonalnie. No tak, tak niepotrzebnie, jeśli chodzi o, o twoje emocje związane ze sprawami zawodowymi. Tu jest cesarz, który ma jakąś władzę, który to nie jest tak, że on będzie karał za, za coś nieuzasadnionego, na, za jakąś iluzję, która, która się w tobie stworzyła. Eee, raczej on jest osobą, no chyba, że mu podpadłeś, tak? Ale z reguły cesarz jest osobą wspierającą. To jest no taki rzeczywiście jak, nie wiem, mafiozo, jak który, który zawsze wesprze, tylko potem może chcieć rewanż, tak? W jakiś sposób zobowiązanie. Ale jeżeli miałby ci ktoś pomóc i, i po to, żeby, żebyś tak strasznie nie przeżywał pewnych y, złych wyobrażeń, szczególnie w sprawach zawodowych, no to idź, porozmawiaj. On jest w jakiś sposób autorytetem. To nie są tylko partnerzy, partnerki, stosunki między... To są też stosunki międzyludzkie, to są e, ludzie znajomi, przyjaciele, ale też, jak to się mówi, szefowie. Są jakieś osoby mądrzejsze, starsze, mądrzejsze. Chodzi o to, żebyś chociaż może porozmawiał, porozmawiała w sprawach zawodowych, żeby on cię w jakiś sposób ukierunkował i w jakiś sposób wsparł chociażby emocjonalnie, chociaż takie po emocje to się chodzi do papieża, ale cesarz też nie zostawia swojego ludu, bo, bo dlaczego miałby swój lud a, zniszczyć? On może to zapamiętać sobie i później kiedyś tam wrócić do ciebie po, po rewanż, ale on w danej chwili jest w stanie ci, czyli nie jesteś sam. Masz osobę życzliwą przy sobie i jeżeli będziesz potrzebować wsparcia, drogi wodniku, to idź po wsparcie. Nie, nie, jakby to powiedzieć, nie bagatelizuj pewnych rzeczy, bo tu, o, tu są też sprawy psychi- psychiczne. Jeżeli potrzebujesz lekarza, leków, wsparcia, to nie czekaj, aż po prostu popłyniesz, bo potem jest trudniej wyjść, wiesz, z pewnych rzeczy. Jeżeli wiesz i zdajesz sobie sprawę, że bez wsparcia, bez pomocy nie jesteś w stanie e, funkcjonować, lęki, strach, e, panika, no to idź po pomoc. Tu jest pomoc w kartach i ta pomoc ci zostanie, dobra pomoc ci zostanie udzielona i będziesz miał, miała wsparcie. Proszę, nie bagatelizuj. Nie bagatelizuj, bo pewne rzeczy się nawarstwią, nakręcą się i ty jako możesz się tak bardzo nakręcić, że potem będzie bardzo ciężko wyjść z, z tego, bez pomocy, bez wsparcia medycznego. <clears throat> To może coś optymistycznego. Karta mówi o poczęciu, o, część, o kobiecości, o badaniach, o hormonach, o poziomie hormonów, jeżeli będziecie potrzebować. Tu jest, cesarz jest mądrym lekarzem.
Więc, więc autorytetem, więc warto się udać. Ale e, jeżeli pracujesz w branży takiej oszukańczej, iluzjonicznej, e, reklamie, makijażu, kosmetyce, kosmetologii, wiecie, takich, takich fajnych e, branżach, to jesteś skazany na sukces, bo tu te przekłamania, te iluzje, ten teatr, film, reklama, to wszystko Wam przyniesie sukces i satysfakcję. Odpuść ten lęk, jeśli będziesz w stanie. Jeśli nie będziesz w stanie, to idź po pomoc. Wiem, trudny miesiąc. Ja wiem, że skupiłam się bardziej na tych emocjach, na zdrowiu, na pomocy, na wsparciu, ale te karty mówią o bardzo trudnym emocjonalnie, psychicznie e, miesiącu. Depresyjnym. Proszę, nie bagatelizuj tego, drogi wodniku.